Czy znasz chociaż jedną osobę, która ciągle próbuje nauczyć się angielskiego, ale mimo wszelkich starań dalej nie ma efektów? W końcu sfrustrowana stwierdza, cholera jasna, ale ten angielski jest trudny. Czy spotkałeś się kiedyś z taką opinią? A może to właśnie ty jesteś tą osobą? W tym wideo spojrzymy na angielski obiektywnie. Czy faktycznie język angielski jest trudny dla Polaków? A może jest łatwiejszy niż się ludziom wydaje? Oglądaj i przekonaj się sam! Cześć, nazywam się Kasia Szafranowska i od dwa tysiące drugiego roku pomagam osobom takim jak Ty szybko uczyć się dowolnych umiejętności, w tym języków obcych. Jeśli pierwszy raz trafiłeś na mój film, to subskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych wideo. Jak to faktycznie jest z tym angielskim? Jest łatwy czy trudny dla Polaków? Na podstawie siedemdziesięciu lat doświadczenia w nauczaniu języków obcych Instytut Służby Zagranicznej Stanów Zjednoczonych określił trzy podstawowe kryteria, które decydują o tym, jak trudny jest dany język. Pierwsze kryterium to popularność. Jak popularny jest ten język? Jak wielu ludzi się nim posługuje oraz jak wiele materiałów do słuchania i nauki możesz znaleźć. Im bardziej popularny jest dany język, tym łatwiej się go nauczyć. Drugie kryterium to podobieństwo do ojczystego języka. Jeśli język obcy jest z tej samej rodziny językowej co twój język ojczysty, nauka będzie łatwiejsza, ponieważ znajdziesz wtedy sporo podobieństw wśród słów i struktur gramatycznych. Trzecie kryterium to spójność. Czy jego alfabet, pisownia, wymowa bardzo różnią się od siebie? Jeśli język obcy korzysta z tego samego alfabetu, co twój język ojczysty i widząc, co jest napisane, od razu wiesz, jak się to wymawia, język jest dużo łatwiejszy do opanowania. Przyjrzyjmy im się po kolei, aby zobaczyć, dlaczego język angielski jest łatwiejszy niż myślałeś. Jak się zapewne domyślasz, język angielski jest dosyć popularny. Powiem więcej, jest tak popularny, że posługuje się nim ponad półtora miliarda ludzi, co stanowi dwadzieścia procent wszystkich ludzi na Ziemi. Najwięcej z nich posługuje się językiem angielskim jako językiem międzynarodowym. Można śmiało stwierdzić, że angielski jest językiem biznesu, handlu i technologii. Jest także głównym językiem internetu.
Sieć jest wręcz przepełniona materiałami do słuchania, oglądania i uczenia się. Przykładem jest YouTube, gdzie aż sześćdziesiąt sześć procent spośród dwustu pięćdziesięciu najpopularniejszych kanałów jest prowadzono właśnie po angielsku. Z doświadczenia powiem Ci, że najwięcej ciekawych kursów, szkoleń i książek znajdziesz po angielsku i możesz śmiało z nich korzystać podczas nauki języka. Niezależnie kiedy się urodziłeś, mogę też śmiało powiedzieć, że praktycznie wszyscy wychowaliśmy się na oglądaniu amerykańskich filmów i seriali. Pamiętam, jak dawno temu, któregoś wieczoru oglądaliśmy Terminatora w telewizji i bardzo spodobał mi się tekst I'll be back.
I'll be back.
Od lat dziewięćdziesiątych powiedzenie I'll be back, czyli wrócę, zostało ze mną na zawsze i nigdy nie musiałam się uczyć tego na lekcji angielskiego. Sam na pewno świetnie znasz niejeden cytat z filmów. Założę się, że kojarzysz z Frankensteina It's alive!
It's alive! It's alive! It's alive!
Czy z Apollo trzynaście Houston, we have a problem!
Houston, we have a problem.
Z filmów można naprawdę nauczyć się sporo przydatnych zwrotów, a szczególnie przekleństw. Biorąc pod uwagę to pierwsze kryterium, czyli popularność, angielski jest łatwym językiem. Aby sobie to lepiej uświadomić, pomyśl, że zamiast angielskiego miałby się teraz uczyć na przykład wietnamskiego. Czy słyszałeś kiedyś w telewizji lub w internecie ten język? Czy wiedziałbyś, gdzie szukać kursu języka wietnamskiego? Oczywiście, że nie. Teraz widzisz, jak ogromnym ułatwieniem dla Ciebie jest popularność języka angielskiego i dlaczego nauka angielskiego z tej perspektywy jest łatwa. Spójrzmy jednak na drugie kryterium, czyli podobieństwo. Czy możemy powiedzieć, że język angielski jest łatwy w tym kontekście? Hmm, na pierwszy rzut oka i ucha wydaje się, że angielski ma z polskim niewiele wspólnego. Angielski należy do rodziny języków germańskich, a polski, jak zapewne wiesz, do rodziny języków słowiańskich. Gdy słyszysz te dwa języki, to wydaje się, że nie są to rodziny językowe jakoś blisko ze sobą połączone. Lecz obie rodziny wywodzą się od języka indoeuropejskiego. Mówiąc po ludzku, oznacza to, że z Anglikami pod względem językowym może nie jesteśmy rodzeństwem, ale kuzynami. A kuzyni są fajni, przynajmniej w mojej rodzinie. Jak podkreślał profesor Witold Mańczak z Uniwersytetu Jagiellońskiego, znany badacz języków indoeuropejskich, języki słowiańskie są bardziej zbliżone do języków germańskich niż na przykład do języków bałtyckich. Oznacza to, że łatwiej jest nauczyć się języka angielskiego niż litewskiego czy łotewskiego, mimo że terytorialnie Litwa i Łotwa są położone znacznie bliżej.
Ten wspólny przodek sprawia, że polski i angielski mają pewne podobieństwa, które ułatwią Ci naukę. Na przykład konstrukcja zdań w języku polskim i angielskim jest bardzo podobna. Po polsku powiemy Jan lubi pizzę, a po angielsku John likes pizza. W obu przypadkach zdania zawierają trzy wyrazy, a poszczególne ich elementy, czyli podmiot, orzeczenie i dopełnienie, są identyczne i ułożone w tej samej kolejności. Ten rodzaj budowania zdań, zwany z angielskiego S V O, zdecydowanie ułatwi Ci naukę, bo nie musisz się zastanawiać, jak zbudować zdanie. Praktycznie zawsze zaczniesz od osoby, potem dasz czynność, a potem całą resztę. Nie jest to wcale aż takie standardowe, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. W znanych nam językach wyróżniamy aż sześć różnych sposobów budowania zdań. Na przykład w języku arabskim czy hebrajskim powiemy lubi Jan pizzę, a w języku japońskim czy tureckim Jan pizzę lubi. Z tym to dopiero jest zagwozdka. Także cieszmy się, że polski i angielski mają identyczny sposób na budowanie zdań, bo to bardzo upraszcza naukę. A jak wiesz, jak zbudować zdanie, to wystarczy zamienisz polski wyraz na angielskie. I zanim zaczniesz mi marudzić, jak trudne jest to angielskie słownictwo, to pozwól, że zapytam, czy wiesz, że w języku polskim istnieją aż trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy wyrazy zapożyczone z języka angielskiego? Tyle przynajmniej podaje wielki słownik wyrazów obcych. Lecz ja sądzę, że jest ich dużo więcej. Poza wyrazami typu metro, bank czy taksi, od lat osiemdziesiątych do języka polskiego przeniknęły setki angielskich słów związanych z nowymi technologiami. Większość z nich typu komputer, smartfon, laptop, Wi-Fi czy Bluetooth na pewno dobrze znasz. Prawda jest taka, że czy tego chcemy, czy nie, angielskie słowa są wszędzie. Wszyscy latem chodzimy w t-shirtach i w shortach. Idziesz do sklepu, bo jest wyprzedaż, czyli sale, a tam na wieszakach wiszą dżinsy, joggery, mom jeansy, boyfriendy, czyli kobiece spodnie o męskim kroju oraz denimowe koszule, czyli koszule jeansowe. W wakacje pakujesz się w kombi, jedziesz na kemping. Jadąc słuchasz C D, M P trzy lub radio. Wieczorem idziesz na disco, gdzie bawi się pełno singli, a wszyscy popijają drinki, podczas gdy D J puszcza muzykę z winyli. Więc proszę cię, nie mów, że nie znasz angielskich słów, bo w tym ostatnim zdaniu było ich aż dziesięć i wszystkie zrozumiałeś. Naprawdę jest ich więcej niż się wydaje, bo słowa angielskie tak mocno przesiąknęły język polski, że polonistom włos jeży się na głowie. Myślę, że dobrze, że profesor Miodek przeszedł na emeryturę, bo pamiętam, jak na wykładach grzmiał na używanie słowa fajnie. A gdyby teraz usłyszał, co jest standardem, nie miałby słów. Na przykład na nasz next step to sfokusowanie się na brandingu w social media.
Poloniści mogą tego nie przeżyć, jednak dla Ciebie to jest dobra wiadomość, bo to oznacza, że masz słownictwo bez uczenia się czegokolwiek na pamięć, a gdy masz słownictwo i umiesz budować zdania, to nie masz wymówki, że język jest trudny. No dobrze, być może myślisz sobie, budowa zdań i słownictwo może są łatwiejsze niż myślałem, ale co z wymową? Chyba nie powiesz mi, że angielska wymowa jest zbliżona do polskiej. No nie, faktycznie, to jak mówią Anglicy bardzo różni się od tego, jak mówią Polacy. Stąd żarty o tym, że jak chcesz mówić jak Anglik, to wkładasz sobie kluski do ust i gotowe! Na pewno pamiętasz to z misia. Teraz mogę mówić jak Anglik. Powód trzeci. Wymowa ma mniejsze znaczenie niż ci się wydaje. Oczywiście, każdy chce brzmieć jak native speaker. Tylko gdy zaczynasz naukę lub wracasz do niej po przerwie, ważne, abyś skupił się na tym, co najważniejsze, na mówieniu i komunikacji. Wymowę zawsze możesz doszlifować, gdy będziesz już płynnie się komunikował. Zresztą wróćmy do jednej bardzo ważnej informacji. Angielski już dawno nie jest językiem Anglików. To jest język międzynarodowy, którym posługują się ludzie z całego świata. Wybierz się chociażby do Londynu. Można by powiedzieć stolicy języka angielskiego, a w ciągu jednej godziny usłyszysz ludzi mówiących z akcentem polskim, hinduskim, nigeryjskim, pakistańskim i tak dalej. Za granicą jest to absolutnie normalne, że mówisz po angielsku z akcentem swojego kraju. Nikt się do tego nie przyczepi i wcale nie musisz miesiącami gotować klusek na obiad, a po obiedzie trenować swoją angielską wymowę, bo są na to lepsze sposoby. Mów po prostu głośno i wyraźnie ze swoim akcentem, a swobodnie dogadasz się za granicą i zobaczysz, zrobisz nawet swoim angielskim dobre wrażenie. Wymowa nie jest więc przeszkodą do tego, aby z łatwością opanować język. Jedyna różnica pomiędzy tym, co łatwe, a co trudne, to twoje nastawienie do języka angielskiego. To jest bardzo często pomijalny, psychologiczny czynnik, który bezpośrednio decyduje o twoim sukcesie lub twojej porażce. No zobacz, jeśli nastawisz się negatywnie, jeśli uznasz, że język angielski jest trudny, to automatycznie zauważysz te wszystkie gramatyczne nieścisłości i wyjątki. Będziesz się wkurzał na te formy nieregularne, na ilość czasów i na te wszystkie niezrozumiałe idiomy.
Na przykład wielu ludzi sądzi, że angielski jest trudny, bo ma aż trzysta siedemdziesiąt czasowników nieregularnych. Słyszałeś kiedyś takie zdanie? No na pewno słyszałeś. Pomijam już fakt, że tylko jedna dziesiąta z tych czasowników przyda ci się w normalnych życiowych kontekstach. No zobacz, pierwszy na liście arise, czyli nadarzać się. No szczerze nie wiem, kiedy nadarzy ci się sytuacja, by użyć go w codziennym życiu. W każdym razie, mając nastawienie, że angielski jest trudny, pominiesz fakt, jak wiele reguł jest prostych, logicznych, jak wiele form jest regularnych. No pomyśl sobie, że poza tymi trzystu siedemdziesięcioma nieregularnymi czasownikami, cała reszta, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści czasowników jest regularnych i że wystarczy dodać do nich eda, aby móc ich używać w czasie przeszłym. Proste? No oczywiście, że tak. W każdym języku są elementy łatwe i trudne. Pytanie, na czym chcesz skupiać swoją uwagę podczas nauki? Czy na tym, co trudne, czy na tym, co łatwe? Jak mówi Anthony Robbins, jeden z moich ulubionych autorów, gdzie idzie twoja uwaga, tam płynie twoja energia. Więc kieruj swoją uwagę i energię na to, co łatwe, na to, co proste i zrozumiałe w języku, bo dzięki temu sprawisz, że język angielski jest łatwy i że dasz radę się go nauczyć. Jak utrzymać pozytywne nastawienie do języka? To proste. Ucz się taką metodą, która wytłumaczy Ci wszystkie zagadnienia gramatyczne najprościej jak to możliwe. Bez niepotrzebnych abstrakcyjnych pojęć typu przyimki ruchu, tryb warunkowy mieszany czy imiesłów czynny czasownika. Ważne jest również, aby metoda koncentrowała się na tym, co praktyczne. Wiele kursów po prostu rozszerza zakres materiałów o te trudne rzeczy, których i tak nigdy nie użyjesz w rozmowie. Ja, ucząc się angielskiego w szkole, miałam poczucie, że najpierw muszę przebić się przez ten gruby mur wszystkich tych definicji i reguł gramatycznych, aby w ogóle coś powiedzieć po angielsku. A jak nie rozumiałam, co to jest na przykład past participle, to się frustrowałam, no i nic dziwnego, że trudno mi było utrzymać pozytywne nastawienie. Więc mówię ci, porzuć ten abstrakcyjny żargon, pozwól, aby ktoś wytłumaczył ci prosto, kawa na ławę, jak to działa, jak używać gramatyki, gdy mówisz. Bo gdy rozumiesz, o co chodzi, to nauka staje się przyjemna, motywująca. No zgadza się? No właśnie. I tak jest w naszym kursie Aktywny Angielski, gdzie wszystko tłumaczymy na chłopski rozum, z humorem i z dystansem.
My nie powiemy Ci, tak jak inni, o zaimku nieokreślonym, który dodajemy przed rzeczownikiem w liczbie pojedynczej. Tylko Ci powiemy, że jak Anglik chce coś nazwać, jakąś rzecz, to mówi e, a potem mówi, co to znaczy po angielsku, czyli laptop to po angielsku e laptop. No, fajne? No ja myślę. Zresztą zobacz, jak prosty może być angielski i już teraz zapisz się po darmowe lekcje demonstracyjne. Zobacz, z jaką łatwością możesz mówić po angielsku już od pierwszej minuty. Wypowiadaj na głos setki słów i zdań, które potem będziesz mógł z łatwością wykorzystać w swoich podróżach. Baw się dobrze, słuchając żartów, uczestnicząc w sytuacjach, które realnie możesz spotkać za granicą. Kliknij w link na ekranie lub pod wideo, aby otrzymać dostęp już teraz. I przekonaj się na własnej skórze, jak prosty może być angielski dla Ciebie.